Wywiad z siostrami z Domu Pomocy Społecznej dla Dzieci i Młodzieży Zgromadzenia Sióstr Franciszkanek Rodziny Maryi. Dom Pomocy Społecznej, prowadzony przez Zgromadzenie Sióstr Franciszkanek Rodziny Maryi, to miejsce niezwykłe, pełne ciepła, troski i duchowego wsparcia. Codzienna opieka nad dziećmi z niepełnosprawnościami wymaga ogromnego zaangażowania, cierpliwości i serca. W rozmowie z siostrami poznajemy realia życia w tej placówce, wyzwania i radości, jakie niesie ich posługa.
Jakie dzieci trafiają do Waszego domu pomocy społecznej?
Nasz dom przyjmuje dzieci z niepełnosprawnościami intelektualnymi oraz sprzężonymi, często porzucone przez rodziców lub pochodzące z rodzin niewydolnych wychowawczo. Trafiają do nas na podstawie orzeczenia i decyzji odpowiednich instytucji. Każde dziecko traktujemy jak dar i powierzony nam skarb.
Ile dzieci przebywa aktualnie pod Waszą opieką?
Obecnie mamy pod opieką czterdzieści siedem dzieci w różnym wieku, od kilku miesięcy do siedemdziesiątego drugiego roku życia. W wyjątkowych przypadkach dzieci mogą pozostać dłużej, jeśli wymagają całodobowej opieki i nie ma możliwości ich usamodzielnienia.
Jak wygląda codzienne życie dzieci w D P S-ie?
Dzień jest zorganizowany bardzo rytmicznie. Dzieci mają zapewnioną rehabilitację, zajęcia edukacyjne, terapię zajęciową, a także czas na modlitwę, zabawę i odpoczynek. Staramy się, aby miały możliwie najwięcej radości, mimo trudności, z jakimi się zmagają.
Jakie formy terapii i rehabilitacji oferujecie dzieciom?
W naszym domu dzieci mają dostęp do fizjoterapii, terapii logopedycznej, integracji sensorycznej, a także terapii zajęciowej. Współpracujemy z psychologiem i pedagogiem specjalnym. Indywidualne podejście do każdego dziecka jest dla nas kluczowe.
Kto tworzy zespół opiekuńczy w domu pomocy społecznej?
Oprócz sióstr, które mieszkają i posługują w domu, mamy zatrudnionych wykwalifikowanych pracowników, opiekunów, pielęgniarki, rehabilitantów, terapeutów. Wspiera nas także wolontariat, bez którego trudno byłoby zapewnić dzieciom tyle ciepła i uwagi.
Jak wygląda współpraca z rodzinami dzieci, jeśli takie istnieją?
Współpraca z rodzinami bywa bardzo różna. Czasem rodzice są zaangażowani, odwiedzają dzieci, interesują się ich losem. Częściej jednak dzieci są całkowicie pozostawione pod naszą opieką. Staramy się mimo wszystko podtrzymywać kontakt, jeśli jest taka możliwość i nie zagraża to dobru dziecka.
Czy dzieci uczęszczają do szkół zewnętrznych?
Część dzieci uczęszcza do szkół specjalnych i przedszkola poza domem. Inne uczymy na miejscu, w ramach nauczania indywidualnego. Zależy to od ich stanu zdrowia, możliwości i zaleceń specjalistów.
Jak wygląda kwestia duchowego wsparcia dzieci?
Każdego dnia dzieci uczestniczą w miarę swoich możliwości w modlitwie porannej i wieczornej. Organizujemy im katechezę, spotkania o charakterze religijnym, uczestniczymy we mszy świętej. Wiara pomaga im i nam lepiej znosić trudy życia.
Czy organizujecie dzieciom wycieczki lub wyjazdy wakacyjne?
Tak, w miarę możliwości organizujemy wyjazdy integracyjne, turnusy rehabilitacyjne, wycieczki krajoznawcze czy rekolekcje. Dla wielu dzieci to jedyna szansa, by zobaczyć coś poza murami domu. Cieszą się tym ogromnie, nawet jeśli to tylko spacer do parku czy wyjazd na lody. Organizujemy również wycieczki zagraniczne.
Jak można Was wesprzeć jako instytucja lub osoba prywatna?
Potrzebujemy zarówno wsparcia materialnego, środków czystości, ubrań, artykułów szkolnych, jak i finansowego na leczenie i rehabilitację. Ogromnie cenimy też wolontariuszy. Ich obecność daje dzieciom wiele radości. Informacje o formach pomocy są na naszej stronie internetowej.
Jak radzicie sobie z emocjonalnym ciężarem tej posługi?
To trudna, ale piękna służba. Codziennie patrzymy na cierpienie, ale też na ogromne pokłady miłości i siły w tych dzieciach. Modlitwa, wspólnota i świadomość sensu tego, co robimy, dodają nam sił.
Czego najbardziej potrzebują dziś dzieci przebywające w Waszym domu?
Przede wszystkim ciepła, obecności i miłości. Wiele z nich nigdy nie doświadczyło prawdziwej bliskości. Poza tym lepszych warunków do rehabilitacji, sprzętu medycznego, stałego wsparcia specjalistów. Ale najważniejsze, by czuły się tu kochane.
Wywiad z siostrami ukazuje nie tylko ogrom pracy i poświęcenia, jaki codziennie wkładają w opiekę nad dziećmi, ale też serce, jakie bije w tym miejscu. Dom Pomocy Społecznej Zgromadzenia Sióstr Franciszkanek Rodziny Maryi to przestrzeń, gdzie cierpienie spotyka się z miłością, a nadzieja z codziennym trudem. To także miejsce, które można i warto wspierać, by dzieci mogły doświadczać ciepła, rozwoju i poczucia bezpieczeństwa. Chcesz pomóc? Odwiedź stronę placówki i dowiedz się, jak możesz wnieść swój wkład w codzienne życie tych wyjątkowych dzieci.